Franciszka wraca wspomnieniami do przeszłości. Również Franciszka, nazywana zdrobniale Fany, nie spała. Miała zamiar wstać i pójść do kuchni, ale kiedy zauważyła, że udała się tam Maria, pozostała w swoim łóżku. Wspominała Jana, tego, który mógł zostać jej mężem, a teraz nie daje jej spokoju. Zostawiła go, aby dołączyć do Klary, Matyldy i swojej koleżanki z klasy, Marii Luizy. Czy dobrze zrobiła? Postąpiła tak pchnięta miłością do Boga i ze szczerej chęci pomagania innym. Zastanawiała się jednak poważnie, czy wewnętrzny ogień miłości, który motywował ją do podjęcia takiej, a nie innej decyzji, zerwania przyjaźni z Janem i przyłączenia się do Klary, wytrzyma próbę czasu. Czy starczy jej entuzjazmu na dalsze lata? Czy nie przyjdzie dzień, że zamiast pomagać innym, sama oczekiwać będzie na ich pomoc? Czy nie stanie się zgorzkniałą, narzekającą starą panną? Wątpliwości te nie pozwalały jej zasnąć. Poznała już, jak trudna jest praca wśród chorych, jak wiele kosztuje wysiłku duchowego i fizycznego, jak skromne są środki, którymi zarządzają, a ogrom potrzeb. Co przyniesie czas? Pytała samą siebie. Na wdzięczność ludzi nie ma co liczyć, bo jej nie będzie. Z pomocą czego motywować siebie, dodawała. Wiara mówiła jej, że Bóg jest z nimi, dlatego musi mocno mu zaufać. A Jan? Co on sobie o niej pomyślał? Co teraz robi? Wspomnienia poszybowały w niedawną przeszłość. Rozstanie z nim było szybkie, bez wstępnych przygotowań i bez zapowiedzi z jej strony. Miało miejsce w jej dość obszernym mieszkaniu, które po śmierci rodziców zajmowała sama. Jej starszy brat Teodor w randze podoficera służył w garnizonie w Głogowie i poważnie zastanawiał się nad wyborem drogi zakonnej. Musiał jednak poczekać z realizacją swoich pragnień do zakończenia służby wojskowej. Pod jego nieobecność Fany pozostawała więc sama w domu rodzinnym. Ona również zastanawiała się poważnie nad swoim życiem, czy zostać w Nysie i podjąć pracę, czy może wyjechać z miasta. Ale dokąd? Miała dwadzieścia pięć lat i, jak to mówią, całe życie stało przed nią, ale tak konkretnie, jakie życie?
W takiej właśnie próżni zewnętrznej i jałowości wewnętrznej poznała Jana. Od razu poczuła jakąś bliskość z jego strony. Jan był dobrym człowiekiem i to ceniła w nim najbardziej. Jego prosty wygląd zewnętrzny był wiernym odbiciem jego charakteru. Zawsze pogodny, ale niezabawny. Umiał ją rozśmieszyć i zaskoczyć jakimś drobiazgiem. Czuły, a zarazem jakiś trochę obojętny. Mówią, że już tacy są mężczyźni i on też taki był. Ale we wszystkim, co robił, widać było, że bardzo się starał i nieźle mu to wychodziło. Za to jego wielką wadą był ten porywczy i uparty charakter. Nie jeden raz miał z tego powodu problemy, chociaż bez większych konsekwencji. Wiedziała o tym, że życie u jego boku będzie spokojne, ale z jej strony naznaczone także dużą cierpliwością i zapewne też wyrzeczeniem. Był trzy lata starszy od niej. Na ogół traktowała go z powagą, ale pomimo, że ona była kobietą, gdy byli razem, to ona była autorytetem. Może to przez ten jej sposób bycia, trochę jakby za ostry, nie zawsze posłuszny nawet jej samej. Gdy już wiedziała, czego chce, żadna przeszkoda nie była w stanie jej zatrzymać. Po prostu zostawała tylko kwestia czasu, aby dojść do celu. Jan chciał, aby wyszła za niego. Rozmawiała jednak ostatnio ze swoją koleżanką z ławy szkolnej, Marią Luizą, również osieroconą przez rodziców. Mówiła jej o pewnej Klarze, która przywędrowała do Nysy z pobliskiego Prudnika, aby opiekować się chorymi w ich domach. Maria Luiza mówiła o tym z wypiekami na twarzy, podniesionym głosem. Ja i moja siostra chcemy do niej dołączyć, powiedziała. Może byś się przyłączyła do nas, zapytała. Przyjdź, sama ją poznasz. Zobaczysz, że ta kobieta coś ma w sobie. Przyjdź, namawiała ją, jakby z niecierpliwością Maria Luiza. Przyjdź. Ta prośba Marii Luizy, jak natrętna mucha, brzęczała jej w uszach, a potem zaczęła mącić spokój. Przyjdź. Dlaczego nie? Rozważała w swoim sercu. Nie miała przecież nic do stracenia, nic do zyskania. Poznać jakąś kobietę, która odwiedza chorych, tak czy inaczej, musiała być wyjątkowa, skoro tak zawróciła w głowie dobrej Marii Luizie. Jakoś dziwnie zapragnęła ją poznać, właśnie z tego powodu. Spotkanie z Klarą. Nie, to nie było spotkanie. To było przeznaczenie, odpowiedź, której szukała, spokój, którego pragnęła. Chociaż trudno uwierzyć, bo przecież coś takiego dzieje się tylko innym i najczęściej w nowelach. Ale to właśnie jej się przytrafiło.
Podczas pierwszego spotkania w oczach jednej prostej kobiety znalazła drogowskaz do swojego szczęścia. Ona też tak właśnie czuła, podświadomie szukała i pragnęła czegoś więcej, oddania się ideałowi miłości. I ten ideał stał się teraz tak bliski i widoczny, wprost namacalny. Ona też pragnie służyć miłości w ludziach chorych, samotnych, bezimiennych najczęściej. W jej sercu jest zbyt dużo miłości, aby móc przelać ją w serce zwykłego człowieka. Nie zmieści się, zada mu tylko cierpienie. Decyzja została podjęta i nie była w ogóle trudna. Wydawała jej się tak naturalna i oczywista. Postanowiła więc rozstać się z Janem i przyłączyć się do Klary. Zaczęła wspominać scenę rozstania z Janem. Miała ją przed oczami, jakby wydarzyła się wczoraj. Przypomniała sobie, że kiedy przyszedł i zobaczył spakowaną torbę, zapytał, dokąd się wybiera. A gdybym ci powiedziała, że idę do... do klasztoru? Powiedziała klasztor, chociaż nie miała na myśli klasycznego klasztoru. Nie wiedziała jednak dokładnie, jakiego użyć określenia, więc wybór padł na klasztor. To żart? Do klasztoru? Patrzył na nią z otwartymi ustami. Jej słowa wprowadziły go w zakłopotanie, nie dowierzał. To oczywiste, że nie spodziewał się czegoś takiego, przynajmniej nie w tej chwili i w takiej formie. Spoglądał na nią podejrzliwie, ciągnąc dalej rozmowę. Ale jak to? Mam więc rozumieć, że odchodzisz, dodał? A myślałaś mi kiedyś o tym powiedzieć? To miała być jakaś niespodzianka? Ten jego ironiczny głos tym razem ją zabolał. Jakim prawem tak do niej mówi, czyni wyrzuty? Ale chyba miał rację. Gdyby nie przyszedł w tej chwili, pewnie wysłałaby mu jakąś wiadomość. Tak zdecydowanie byłoby wygodniej. A nasze plany? Ciągnął dalej, niby patrząc na małą porcelanową filiżankę. Ach, nagle podjął od nowa, zaczynając się bawić filiżanką. Więc to wszystko było jakąś zabawą. Wydaje ci się zabawny? Wydaje ci się, że możesz tak po prostu zabawiać się moimi uczuciami? Tak? Bawi cię to? Odpowiedzią była cisza, a w niej jego narastający gniew, czy raczej żal.
Co mogła mu odpowiedzieć? I tak nie mógł zrozumieć. Lepiej było po prostu milczeć. Patrząc z jego strony, miał rację i patrząc z jej strony, ona też ją miała. Ileż to razy w życiu będzie się trzeba pogodzić z przegraną, z tym, że nie wyszło tak, jak chcieliśmy. Nie zrezygnuję z mojej decyzji. Nie zostanę z tobą z litości. Trzask porcelany pomieszany z gwałtownym wybuchem Jana. Z litości? Kobieto, z litości chcesz ze mną zostać? Tak mnie kochałaś? Z litości? Nie chciałam tego powiedzieć. Zaczęłam się tłumaczyć. Czasem jednym słowem możemy zabić człowieka, w jednym geście zmienić bieg historii. Moje uczucie było szczere, ale teraz jest inaczej, Jan. Po prostu inaczej. Tak, owszem, jest inaczej, masz rację. Teraz wiem, że zostałabyś ze mną z litości. Chodził po pokoju. Dlaczego? Masz jakąś odpowiedź? Ach, przecież już powiedziałaś, że to litość trzymała cię przy mnie. Chciałaś odejść po kryjomu też z litości? Nie! Ciągnął. Znowu usiadł. Znała go dobrze. Wiedziała, jak strasznie zraniła jego dobre serce. Wymknęło jej się to podświadomie, zresztą nie to chciała mu powiedzieć. Było jej go bardzo żal. Mówił szczerze od serca, ale jego słowa nie trafiały już do jej serca. Ktoś inny, ważniejszy, zajął jego miejsce i jej uczucie do niego. Wiedziała, że Jan nie był przygotowany na jej decyzję, ale bardzo świadomie nie chciała mu o tym mówić wcześniej, czuła bowiem, że tak właśnie będzie lepiej dla nich obojga. Sądziła, że lepiej będzie to załatwić szybko i zwięźle. On milczał. Wiadomość, jak sądziła, spadła na niego niczym grom z jasnego nieba. Może zastanawia się, co powiedzieć. A może będzie chciał mnie powstrzymać fizycznie, pomyślała. A jak długo zamierzasz tam być? Zapytał po chwili namysłu. Co tam będziesz robić?
Franciszka nie wiedziała, co powiedzieć. Czuła, że musi to uczynić, lecz nie wiedziała, co i jak. Chcąc uniknąć jego spojrzenia, pochyliła się, aby włożyć do torby jeszcze kilka rzeczy. Nie mogła przyjść do Klary z pustymi rękami, musiała coś przynieść ze sobą, tym bardziej, że posługa chorym, którym chciała się poświęcić, wymagała sporo nakładów finansowych i nie tylko. Muszę spróbować. Nie patrzyła mu w twarz, kiedy to powiedziała. Chciała być skupiona na głosie swojego serca, który mówił, i to bardzo wyraźnie, że jej szczęście jest właśnie tam, pośród innych dziewczyn, które postanowiły oddać swoje życie posłudze chorym. Czy on jest w stanie to zrozumieć? Bardzo bym tego chciała, ale miała poważne obawy. Modliła się w duszy, aby Pan dał mu światło zrozumienia i zaakceptowania jej drogi, nowej drogi, która również dla niej samej była niemałym zaskoczeniem. Nie przypuszczała dotąd, że jej kroki skierują się kiedyś do klasztoru. Podniosła torbę z podłogi, nie patrząc na niego. Zauważyła, że stoi niespokojny i śledzi ją wzrokiem. Ale jak długo będzie trwać ta próba? Nie wiedziała, co miał na myśli, mówiąc o próbie. Czyżby zamierzał czekać na nią, spodziewając się, że po miesiącu czy dwóch powróci do niego? Milczała, dopiero po chwili odpowiedziała. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Wiem, że jeśli nie spróbuję, nigdy i nigdzie nie będę szczęśliwa. Nie będę w stanie uszczęśliwić nikogo, nawet ciebie. Niemal wykrzyczała z siebie prawdę, która właśnie stała się dla niej bardzo jasna. Raptem zrozumiała, że jest to bardzo prawdziwe, że rezygnując z pójścia nową drogą, dotąd nieznaną, ryzykuje utratę źródła szczęścia, bez którego jej życie straci sens. Nie! Powiedział to głośno i dobitnie. Franciszka nigdy dotąd nie widziała go z takim wyrazem twarzy. Cierpiał. Wiedziała o tym, ale nic na to nie mogła poradzić. Ty nie znajdziesz szczęścia w klasztorze, moja droga, powiedział. Stracisz czas, siły, a szczęścia tam nie znajdziesz. Czy miał rację? Pomyślała w sercu. Może i masz rację, ale muszę spróbować, odpowiedziała. Jeżeli nie spróbuję, moje życie straci sens. Nigdy nie osiągnę wewnętrznego spokoju. Będę nieszczęśliwa.
Odwróciła wzrok. Nie mogła na niego dłużej patrzeć. Nie wydawało jej się rzeczą konieczną prosić go o zezwolenie czy o przebaczenie. Nie czuła takiej potrzeby. Szanowała jego wrażliwość, ale była zdania, że on musi szanować także jej decyzję. Powoli włożyła płaszcz, ze spokojem poszukała butów, które schowane były w szafce, potem wzięła torbę i ruszyła ku drzwiom. Życzę ci wszystkiego dobrego, powiedział na pożegnanie. Ucieszyła się. Nie odwróciła się już, chociaż czuła na sobie ciężar jego wzroku. Czy płacze? Nie chciała być świadkiem jego łez, tak samo jak nie chciała być, co jednak wykluczała, świadkiem ewentualnej jego radości, że odchodzi. Położyła dłoń na klamce i zdecydowanie nacisnęła. Teraz albo nigdy, rzekła w duszy do siebie i wyszła. Świat wydał jej się odtąd inny. Czy jestem teraz szczęśliwa? Rozważała. Mimo zmęczenia ona również nie mogła zasnąć. Jej oddech był jednak spokojny i rytmiczny. Przebiegała myślami to, czym żyła wcześniej, osoby, które spotykała, chociażby wspomnianego wyżej Jana, i na myśl o nich i o tym, co robi teraz, kim jest i czemu oddaje swój czas, była szczęśliwa. Czuła, że odnalazła to, czego pragnęła najbardziej i czemu chciałaby pozostać wierna aż do śmierci. Po śmierci rodziców razem z bratem sprzedali wszystko, co po nich odziedziczyli. Spory posag wniosła do wspólnej kasy, aby czerpać z niej na potrzeby chorych i biednych. Ze sobą zabrała wyłącznie obraz serca Pana Jezusa, który stał się odtąd ich wspólną własnością. W cieniu tego serca, pełnego miłosiernej wrażliwości dla tych, którzy na niego spoglądają, zawiązała się i rozrastała ich mała jeszcze wspólnota. Nie tylko zresztą dla niej, ale dla nich wszystkich. Serce Jezusa było odtąd również wyzwaniem, aby służyć innym równie hojnie i ofiarnie, jak służył Jezus miłosierny.